Drodzy Państwo, lista zalet i korzyści jest bardzo długa, ale skupmy się na tych najistotniejszych. Korzystamy z wyselekcjonowanego panelu wielu najbardziej renomowanych ubezpieczycieli w Wielkiej Brytanii, dając naszym klientom szeroki wybór ofert reprezentujących cały rynek ubezpieczeń na życie, od chorób krytycznych czy od niezdolności do pracy. Dokładnie sprawdzamy, jaki rodzaj ubezpieczenia będzie dla Państwa odpowiedni oraz który ubezpieczyciel będzie mógł zaoferować najkorzystniejsze warunki. Tak, aby polisa była właściwie dobrana do Państwa obecnej sytuacji, potrzeb, rodzaju zatrudnienia oraz możliwości finansowych. Nie pobieramy żadnych opłat za poradę i przygotowanie ubezpieczeń, gdyż nasze honorarium otrzymujemy bezpośrednio z firm, w których zakładane są Państwa polisy. Nasi doświadczeni doradcy zajmą się całą procedurą, czyli dobraniem odpowiedniej polisy, formalnościami związanymi z aplikacją oraz kwestionariuszem medycznym, jak również rozpoczęciem Państwa ubezpieczenia. Ponadto bardzo istotne jest, że bezpłatnie pomagamy w przypadku jakichkolwiek odszkodowań, jak również przygotowaniem dokumentów powiernictwa i wyznaczenia beneficjentów do polis na życie. Warto również zaznaczyć, że na, za naszym pośrednictwem będą Państwo mogli dokonać późniejszych zmian w swoim ubezpieczeniu, na przykład aktualizacji adresu w momencie przeprowadzki lub zmiany wysokości odszkodowania. Dzięki obecnej technologii wszystkie sprawy związane z założeniem ubezpieczenia mogą Państwo wykonać bez wychodzenia z domu, a nad całą procedurą będzie czuwać nasz dedykowany doradca. Mają Państwo również możliwość umówienia się na spotkanie w naszym biurze w Londynie, jak również w niektórych rejonach w Anglii istnieje opcja bezpłatnego dojazdu naszego doradcy do Państwa domu lub firmy. A co najważniejsze, ubezpieczenia to nasza pasja.